Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Forever i zapraszam Was do, mam nadzieję, że interesującego filmiku na moim kanale. Moi drodzy, parę dni temu, możliwe, że już z tydzień temu, kiedy to oglądacie, pewien użytkownik ScriptKid stworzył oprogramowanie, które, no można powiedzieć, że troluje cheaterów. Znaczy oprogramowanie jest totalnie cheaterskie, gdzie wiecie, macie aima, WH i inne wszystkie takie dodatki, ale w tym oprogramowaniu jest pewien haczyk. Zaraz wam powiem, o co chodzi. Użytkownik ten, żeby zemścić się na cheaterach, stworzył oprogramowanie, które można troszkę powiedzieć troluje cheaterów, którzy z tego oprogramowania korzystają. Ogólnie historia zaczęła się bardzo dawno temu, ponieważ w PUBG zrobił taki też skrypt, który również tych cheaterów tam trollował. No i jak to działa? Jest sobie cheat, tak? Stworzył go, wpisał tam parę tych kodzików, dosyć takich śmiesznych kar dla tych cheaterów, którzy korzystają z tego oprogramowania i zapłacił Google'owi za to, żeby po wpisaniu tam w Google Free Hacks for CS:GO, żeby jego strona była tak jakby na pierwszym miejscu, no i ludzie to pobierali. Co najgorsze, pobierało to dużo osób z Polski. Jesteśmy takim chyba najbardziej krajem cheaterskim, patrząc na statystyki tylko tego i wyłącznie jego programu, no bo do innych programów tak jakby nie mamy tych statystyk, żeby to porównywać, kto z jakiego kraju te haksy ściąga. No i ci ludzie pościągali ten cheat, to oprogramowanie, no i w każdym momencie, kiedy skorzystali z tego cheatu, demka były wysyłane do tego ScriptKid'a, czyli do twórcy tego oprogramowania, żeby on mógł sobie zrobić taką kompilację wszystkich tych cheaterskich akcji, no i po prostu pośmiać się z nich, czyli z tych cheaterów, którzy z niego korzystali. I teraz tak, jest kilka opcji, jak on tych cheaterów karał. Pierwsza z nich była to opcja odwróconej osi myszy, kiedy skopowaliście, czy tam ze Scouta, czy z AUGA, SG, AWP, autokampy i tak dalej. Czyli kiedy mieliście skopa włączonego i chcieliście nachylić w dół, no to kursor, że tak powiem, celownik szedł do góry. Kiedy w prawo, no to on szedł w lewo, więc trochę był taki lekki mindfuck, jeśli chodzi o celowanie ze skopowanej broni. Druga kara, dosyć śmieszna, to tak jak kiedy cheater chciał rzucić granat, czy to nejda, czy zapalającego, no to rzucał go nie przed siebie, czyli nie tam, gdzie celował, tylko automatycznie przy wyrzucaniu bomby, znaczy przy wyrzucaniu granatu on leciał prosto jemu pod nogi. Więc były takie niektóre momenty, że po prostu zamiast rzucać mołotowa tam na banan, na Inferno, czy gdzieś tam na longa na Daście 2, rzucał sobie pod nogi, a <laughs> jego teammate tacy zdziwieni patrzyli się, że kurde, to co on rzuca sobie mołotowa, czy tam zapalającego pod nogi, stoi i sam się pali. No, dziwne, nie? <laughs> Kolejny dosyć fajna kara to tyczyła się tylko strony CT, ponieważ kiedy defuzowali bombę, no to w ostatnich ułamkach sekund W tych milisekundach przerywał akurat defowanie i wychodził ten dźwięk, bomb has been defused, prawda? Czyli on po prostu olał sobie temat, zobaczył, usłyszał, że ten dźwięk, że bomba jest zdefuzowana, no i sobie odchodził. A tu co? Bomba dalej tykała. On dalej to rozbraja, no i tam w 0,01 powiedzmy sekundy przestaje defować, znowu jest ten dźwięk, że bomba została zdefowana, no i bomba dalej tyka, no i wybucha. Także tutaj wydaje mi się, że poszedł niezły rage po stronie <laughs> CT tych cheaterów. Dosyć ciekawie wykombinował taką karę, gdzie było 50% szans na to, że przy prowadzeniu full auto, czy tam z P90, co się najczęściej zdarzało, czy z jakichś tam kałachów, emek, czy innych tam UMP-ków, było 50% szans na to, że wypuści wszystkie swoje bronie. Więc wyobraźcie sobie takiego gościa w jakichś tam domkach właśnie na Inferno, czy w domkach na B, na Mirku, czy w dolnym trupie na Daście 2, czy tam w górnym trupie. Gościa, który sprayuje i nagle <laughs> wyrzuca wszystkie bronie dla was. To kurde, to on ma takiego troszkę mindfucka, no i też przeciwnicy, no bo kurde, goście do niego wali, a on nagle wyrzuca do niego bronię. <laughs> Więc takie trochę też dziwna sytuacja, ale no, śmiesznie to wykombinował. I to jest właśnie 50% szans, że raz wyrzuci te bronie, a raz powiedzmy gości tam sfraguje. Ciekawą też karą było takie losowe pułapki na mapie, czyli był sobie taki fragment, jakiś kwadrat czy prostokąt, była taka akurat powierzchnia, taki obszar, gdzie akurat cheater, jeśli w niego wszedł, no to dostawał tak jakby automatyczną karę i jedną z nich było zwiększenie czułości myszy do 100%, czyli po prostu na fulla i automatycznie skakał przez kilka sekund. Więc kiedy gościu wychodził wam na jakiś tam bombsite, czy wchodził na jakąś taką pozycję typu dżungla, tam do okna na Mirku, prawda? Nagle idzie, idzie do was, celuje na was przez ścianę i nagle zaczyna skakać tak, jakby dostał, nie wiem, jakiegoś kurczę ataku albo został porażony po prostu prądem. On nagle, wiecie, tak skacze, skacze, kręci się góra, dół, góra, dół, dosłownie jak spinbot. Wy nie wiecie, co się dzieje, myślicie, że o kurde, zaraz mnie zabije, a gościu sam nie wie, co się dzieje i po prostu bardzo łatwo go wtedy fragować. Przy tych pułapkach też był taki cheat, taka, znaczy nie cheat, tylko taka kara, który nazywany był Butterfinger, czyli takie jakbyście mieli palce takie tłuste po maśle, po jakimś oleju, czyli kiedy nacisnął spust, kiedy chciał strzelić z jakiejkolwiek broni, od razu ją wyrzucał, czyli to by wyglądało tak, jakby po prostu broń mu się, wiecie, wyślizgnęła z dłoni, bo ma zbyt tłustą. Także to też był naprawdę taki troszkę dziwny cheat, znaczy dziwna kara, ale ona również była, że tak powiem, aktywowana w konkretnym obszarze, czyli na przykład może być na rampie na Mirku, czy ewentualnie na rampie tam na Daście 2, kiedy wbijacie się tam na bombsite A, goście do was pikuje, strzela, a tak naprawdę zamiast strzelać, no to po prostu rzuca wam <laughs> wasze bronie na bombsite. To jest też dobre dla przeciwników, którzy na przykład grają eko, wiecie, wychodzicie na Cheater, on dla was strzela i rzuca wam bronię, jakąś M-kę czy jakiegoś kałacha, podnosicie tą broń i walicie mu w głowę, no bo co, wszystkie bronie wyrzucił, i główną, i pistolet, no i co, biega z kosą, no i rąbiecie go w plecy, czy tam po prostu biegnie do was z nożem w linii prostej, celujecie mu w głowę i boom, headshot. I ostatnia taka kara, która była dosyć ciekawa i często skutkowała tym, co się bardzo, ale to bardzo, bardzo rzadko dzieje, czyli kiknięciem cheatera z drużyny. Kara polegała na tym, że jeśli jego celownik był nacelowany, po prostu przechodził przez jakikolwiek hitbox wasz, czyli swoich teammateów, no to automatycznie strzelał, czyli po prostu obijał swoich, prawda? No i im więcej obijacie swoich, tym więcej tego damage'u rośnie i jeśli przekroczycie jakiś tam konkretny próg, nie wiem, czy zadacie, nie wiem, 500, czy 600, czy 1000 obrażeń, nie pamiętam, jaka to jest wartość, no to automatycznie was kikuje z meczu, dostajecie tam bana na 30 minut, czy ile tam czasu, no i jesteście wykluczeni, i taki cheater jest wykluczony z meczu. Ale też jeśli akurat obija takie graczy, którzy po prostu, no zaraz żyłka im pęknie, no to co? Leci głosowanko za kiknięciem cheatera. I on akurat miał to na nagraniu właśnie na demku, gdzie goście wbijają tam anarchią na longa na Daście 2. Tam terroryści się pakują, lecą po prostu wszyscy przed nim, on automatycznie w nich strzela, leci pestka w jednemu w głowę, drugiego w głowę, jednego tam zabił, kolejnemu tam jeszcze strzelił w plecy. No i co? Zaraz <laughs> poszło głosowanie za kiknięciem tego cheatera, no i co? I wyrąbali go z meczu. No coś pięknego, to jest po prostu mega, mega bardzo przydatna opcja dla takiego cheatera. Także no pierwszy raz zobaczyłem w ogóle, żeby ktokolwiek kikował cheatera, no bo wiecie, hacks równa się wygrany mecz, przeważnie, no tak powiedzmy w 99%, bo czasami zdarza się, że grają hacks versus hacks, więc kto ma lepsze tam cheaty, bardziej tam skonfigurowany, ten wygrywa. No i zazwyczaj się tego cheatera nie kikuje, no bo to jest łatwy boost, łatwa wygrana, łatwy tam awans, bla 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 i tak dalej, i tak dalej. Także pierwszy raz widziałem, żeby cheater w jakikolwiek sposób był kikowany z meczu. Także tak mniej więcej przedstawiają się kary dla takich cheaterów, którzy korzystali właśnie z tego oprogramowania i naprawdę ukłon w kierunku <laughs> tego gościa, który stworzył takie oprogramowanko. Wydaje mi się, że podstawą właśnie były takie zwykłe jakieś haksy, ale on tam dodał jakieś swoje kody. Kod źródłowy tam zamieścił, wydaje mi się, że w opisie pod tym swoim filmem. No i takie oprogramowanko wrzucił sobie do sieci, dużo ludzi to pobrało, no i efekty były takie, jakie można było zobaczyć u niego na filmie. Tam link będziecie mieli w opisie, bardzo serdecznie polecam zajrzeć. Wiem, że też pisaliście mi dużo wiadomości na Facebooku, żebym się tym zainteresował, stąd też jest ten filmik.
Naprawdę mega przyjemnie mi się oglądało i naprawdę miałem niezłą bekę oglądając w ogóle tych cheaterów i jaka to była satysfakcja, jakie to było takie zwieńczenie tych wszystkich moich i zapewne też waszych meczów na cheaterów, oglądając taki materiał, gdzie cheaterzy sami są tak jakby cheatowani, sami są trollowani przez to oprogramowanie. No coś naprawdę mega, mega pięknego. I wydaje mi się, ale nie wiem, czy to jest możliwe, że jeśli można byłoby tak zrobić, że ten anti-cheat kiedyś tam, kiedyś w 2030-40 roku zostanie jakoś tak usprawniony, żeby wykrywać właśnie jakieś zewnętrzne oprogramowania, żeby właśnie takim cheaterom dawać takie wiecie, takiego trolla, że na przykład, nie wiem, właśnie była też taka jedna kara, gdzie to byłaby dobra opcja dla aimbotów, że jeśli akurat aimbot celuje w głowę, to ten celownik automatycznie jest odsuwany od modelu, czyli tak naprawdę nie strzelał w głowę, czy tam gdzie miał tego aimbota skonfigurowanego na jaki hitbox, czy głowę, czy klatkę piersiową, czy dłoń. No to ta kara powodowała to, że strzelał właśnie wszędzie, tylko nie w przeciwnika. I to byłaby, wydaje mi się, że taka fajna walwowska kara dla tych, którzy grają na takie typowe matchmakingi. I mogła to być taka właściwość, wiecie, takiego anti-cheatu, że kto cheatuje, dobra, niech sobie cheatuje, ale ma takie właśnie utrudnienia, że wyrzuca broń, że nie potrafi celownikiem wcelować się w przeciwnika, że rzuca sobie granaty pod nogi i zaczyna się sam palić, sam się obija. Obija też swoich specjalnie, mimo że on tego nie chce robić i wtedy w efekcie dostaje automatycznego kicka, albo po prostu reszta drużyny go kickuje. Także gdyby taka opcja była właśnie w walwowskim anti-cheacie, że po prostu nawet może nie od razu, wiecie, ban na warm-upie, tylko wiecie, takie kary, no to byłoby naprawdę mega śmiesznie. Wtedy dałoby radę, wiecie, na matchmakingach ugrać taki mecz. Taki cheater byłby bardziej wkurzony tym, że gra z takimi cheatami, które samego trolują. No i w efekcie może z tych cheatów by, kurczę, zrezygnował i zacząłby grać normalnie. Jeśli tak dałby radę zrobić, no to kurczę, to byłoby naprawdę mega, ale być może na tą chwilę po obejrzeniu tamtego materiału i takiej ekscytacji, możliwe, że troszkę przesadzam, ale dajcie mi znać, jak wy to widzicie, czy coś takiego można byłoby zrobić w tym obecnym anti-cheacie, czy w ogóle chcielibyście coś takiego, czy po prostu to jest taka, wiecie, taki chwilowy wyskok tego ScriptKid'a i no wystarczy po prostu ban na IP, ban na kompa, w ogóle wszystko, wiecie, że trzeba będzie po prostu kupić nowy sprzęt, żeby odpalić sobie CS-a znowu. Także mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Jeśli tak, łapeczka w górę, subik, komentarz. Polecam jeszcze raz, w opisie filmu jest link do tego akurat ScriptKid'a, do tego materiału jego. Polecam obczaić, zobaczycie sobie w tym jego filmiku, jak to wszystko wygląda. A ja się z Wami żegnam, dziękuję serdecznie, pozdrawiam Was bardzo mocno, pozostańcie jak zwykle forever young i do zobaczenia w kolejnym materiale na kanale. Trzymajcie się, cześć!